Dzień dobry. Dziś już dwudziesty dziewiąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Gramy z głową, gramy z radością i oczywiście z sercem. Dlatego serce uczyniłam głównym tematem dzisiejszych warsztatów plastycznych. Do wykonania dzisiejszej pracy będziecie potrzebowali nożyczek, włóczki, ołóweczka, bloku technicznego, dziurkacza oraz różnego rodzaju sznureczków. Zatem do dzieła! Z tak przygotowanych serduszek możemy uczynić fantastyczną dekorację własnego pokoju. Wystarczy, że przygotujemy sobie kijek, patyczek, do którego przymocujemy w różnych, na różnych długościach nasze serduszka. Oczywiście możemy bawić się tutaj kolorami, długościami tych sznureczków, tak aby wpasowały się one w wasze pokoje. Oczywiście do patyczka możemy doczepić jeszcze sznureczek, na którym będzie wisiała cała serduszkowa ozdoba. Życzę Wam miłej pracy.